Let me introduce myself. Introduce, let me introduce myself, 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 myself. Let me introduce myself, myself. Introduce, let me introduce myself, myself. Introduce.
Kacper Skrobański, dzisiaj jest Dzień Deskorolki.
Ras-le-bol des gens qui devant vous vous complimentent et qui derrière souhaitent votre descente. Donc, ne ratez pas le coche, car ce défaut peut très bien aussi toucher vos proches. Fond, revoilà la paire qui se veut funk. Prenez vos marques car le duo redébarque.
Right from the start, giving the truth from every part, making it plain, it's always coming from your heart.
Yeah.
One thing is for certain,
Siema.
right inside to show them it's the way
Yeah.
Przede wszystkim dzięki, że tak licznie się tu zebraliście. Nie sądziliśmy, że będzie tak dużo ludzi. Myśleliśmy, że będziemy tylko my.
Vis-à-vis des faux, je n'ai aucun doute.
Idziemy pod Kopernika, zrobimy sobie zdjęcie, później pójdziemy do kontrapunktu, tam sobie obejrzymy film Pogorzyto i tam zorganizujemy sobie jakieś szybkie konkursy, kontesty, mamy nagrody.
Tu sais de quoi je parle, tu sais ce qu'il en coûte. Le regard d'autrui vis-à-vis de moi. Je vois, non, le blanc de l'œil ne trompe pas. Les regards sincères sont appréciés. Les regards pervers sont déviés.
Jealousy, gotta do what's right for me.
Fais un choix dans la vie.
What is it gonna be? Honesty or jealousy?
Dis-moi de quoi tu parles.
Honesty, jealousy, gotta do what's right for me.
Ainsi va la vie.
What is it gonna be? Honesty or jealousy?
Un je m'en assure, depuis me rassure que le simple A3 de l'alliance flotte sur les murs. Car les murs n'existent plus, quoi. Chacun veut savoir ce qu'autrui a vécu.
Wszyscy?
Car maintenant la vie de son prochain passe avant la sienne. Comprenez ceci dans le mauvais sens du terme. Car la réussite gêne. L'envie est naturelle, mais quand celle-ci est malsaine, ça nous donne. Et tu le sais. Mais tu le fais. Bon, ok. <clears throat> Tout le monde souhaite le bonheur à autrui, mais une fois que ce dernier est possédé, on vous hait. Alors éclairez-moi, dites-moi, sous quel pied jouer devrait-on mieux s'entourer dans ce cas?
Formę bez triku na trzech przeszkodach, które przygotowaliśmy tu. W pierwszej kolejności pójdzie hydrant.
Tu fais ton choix et tu vois.
Jealousy, gotta do what's right for me.
Fais un choix dans la vie.
What is it gonna be? Honesty or jealousy?
Dis-moi de quoi tu parles.
Honesty, jealousy, gotta do what's right for me.
Ainsi va la vie.
What is it gonna be? Honesty or jealousy?
Come on. Je sais que le monde est en mauvaise posture, mais les gens sincères sont là.
Everyone knows the truth is waiting in your
Souvenir, sincérité ou jalousie.
Słuchajcie, a więc według nas tak na gorąco, na szybko nagradzamy popsowi dla kolegi. Tutaj. Proszę, krzywda, bon na zakupy, rzeczy Feniks. Gratulacje dla mojego faworyta, najmłodszy, Adaś. Przydałaby ci się nowa deska, pięknie holi ciągniesz. Proszę, heel flip.
Dziękuję.
Nagroda. Bon 100-złotowy na wykorzystanie w skate shopie deska na ciuszki Feniks. 92 rok. Po kółeczkach można poznać, zatrzymał się w czasie trochę. Koszulka Pogo do odbioru, kawka Kruk. Deska dla ciebie za cały wachlarz trików. Mamy tutaj, akurat buty ci się przydadzą. Osiris do wybrania. Ciuszki Malita dla koleżki, który zrobił kickflip nose manual. Brawo. Zdjęcie promowy. Dobra, wszystkim dzięki za pojawienie się. Do zobaczenia. Chciałem powiedzieć za rok, ale mam nadzieję, że wcześniej zorganizujemy jakiś kontest. Ogłosimy. Śledźcie newsy na portalu infomagazyn.pl albo DSK, tam się będzie pojawiało. Dzięki ci, którzy przygotowali dla nas nagrody. Malita, Osiris, Pogo, Deski J, Feniks. No i co, dzięki bardzo i do widzenia.